Jesteśmy tutaj na niewidzialnej wystawie i czekamy na odlotowego niewidomego, który zawiąże mi oczy i wypchnie w Warszawę. Zobaczymy, co z tego będzie.
Machaj, chodź!
Sebastian?
Chodź, chodź, dobrze idziesz.
Boże. Pociąg wpadniemy, stój!
Nie w tą stronę jedzie.
Są jacyś ludzie w ogóle? To jest jakiś roller coaster.
Trzymaj się.
Ale ja nie wiem, gdzie się znajduję w ogóle, co się dzieje, a ty mi o wschodzie, zachodzie.
Albo od wschodu na zachód. Za plecami masz południe, z przodu masz północ, pamiętaj.
Ludzie! Mam na to patent.
Słucham?
Ma chyba... Nic, nic.
Na co? Widzisz mnie?
Nie.
Chodź. Trzymaj się, Milka.
Gdzie ta meta?
Już, jeszcze kawałek, dawaj. Naprawdę.
Boże, ktoś trąbi na nas.
Nie na nas. Bo się boję ciemności i zapalam światło w domu. <laughs> To co, no, no i o ironia, prawda?
O ironia.
No. Chodzę, wiesz, ani napięty, zgarbiony. No właśnie, kontroluj się, w międzyczasie się kontroluj.
Dostałam w brzuch.
Czym?
Laską.
A laską to... I to jest fajne właśnie.
Tu doszliśmy?
Tu doszliśmy.
Okay, let's go.